Okej. Dzisiaj, dzisiaj gramy w najlepszą grę. No, nie, dobra, bez przesady. Ale jest to dobra gra. Grałem w nią <clears throat> kiedyś przez pięć godzin i bawiłem się bardzo dobrze. Mówię oczywiście o Wobble Dogs. Polega ona na tym, że ma się farmę psów. Ma się pokój z psami, z wobble psami. I można je mutować w różny sposób, używając jedzenia, które im się karmi. I potem wychodzą z tego jakieś, nie wiem, srakotron. Eh, whatever. <laughs> What the fuck. A więc zaczynamy. A, tak, właśnie. Możemy mutować psy za pomocą jedzenia. Jest to piękne. Okej. Mamy psa. Mingle. Mingus. Mi Mingus. To jest nasz pierwszy pies. O mój Boże. Będziemy mieli psa pierwszego. Dobrze. O kurwa. <laughs> Zastanówmy się. Nie, tam to nie jest ważne. Jebniemy to gdzieś tu. No, elegancko. Dobra, trzymaj to, Mingusie. Ty. Czy mogę... Czy mogę pogłaskać? <laughs> Nie, ale mogę zrobić to. Okej. Dobra. No Jezus, nie... <laughs> Jezus, co się dzieje? O mój Boże! Jezus, jaki helikopter. Okej. <laughs> Okej. Dobra, po prostu weź to zjedz. Co pupate? Boże, zapomniałem o tym. Nie, najpierw to zjedz, no. No. Tak. Back. No. <laughs> Okej. Okej, gdzie on jest? Tutaj jesteś. <laughs> Okej, lecisz. No. Jej. Jak poleciał. Dobra. Wow, on prawie że się nie zmienił. Jej. Co to to robi? Um... To mu skraca nogi. Zrobimy psa z najkrótszymi nogami. Um... Sorry. No jedz to, jedz to. Eat, eat. Tak, tak, dobry pies. Dobry pies. Trust do, dog. Okej, nazwijmy go pies jeden. Nie, dobra. Jakieś dobre imię dla psa, dla default psa.
Paruwa. Przez U otwarte. Będziemy go karmić frytkami. Nie, nie ty, sio. <laughs> Ty, paruwa. <laughs> Musisz to zjeść. O! Nie, zjedz to. Nie, zjedz, nie, nie rozumiesz. Musisz to zjeść. Nie, zje... Zjedz to. <laughs> Nie możesz. Nie możesz, szydła mi się to. Nie to! Jezu, taki głupi pies, kurwa. Ja pierdolę, tak. Dobrze, dobrze, znakomicie udało ci się, Boże mój. Zjedz kolejną, zjedz kolejną, tak. O, jak ładnie szczekasz. O. Jaki on jest rozmowny. Tak. Więcej. Więcej. Jedz to. Tak. No, jedz to. Tak. Tak. Więcej. W- więcej. Tak. Dobrze. Dobrze. Co to? Nie, bez przesady. No właśnie, gross. What the hell? Chicken nugget. Chicken nugget. Dobra, chicken nugget. To drugiemu damy Mingus. Ty, sio. <laughs> No. <laughs> Za durny pies. Jezus Maria. Dobra. Tak, dobrze, dobrze. Lecimy kolejny. Dobrze, dobry pies, dobry pies, tak. Dobry pies. O, thick body. Ej, chwila. Wait. Bój, to jest zajebiste. Tak jak chcę, żeby oni mieli thick body. Ja chcę, żeby to było kurwa takie grube, kurwa, potężnie grube psy po prostu. Naj, najbardziej... Z zesrał się i, i krzyczy jeszcze. Ja pierdolę. Kop. Szybko. Szybciej. Szybciej. Co ty robisz, kurwa? Wszystko okej? <laughs> Jeszcze on się poci, co ci się dzieje? Spokojnie. <laughs> Co się dzieje? Dobra, o, zrób ten. Wow! No, to było dobre, to było dobre. Dobra. Ale musisz kopać, musisz kopać. No jak to nie chcesz tego robić? No chyba cię pojebało, no. Tak. <gasps> On kopie. On kopie.
Jaka piękna dziura, wow. <gasps> O M G, mam nowy flooring. Mogę zmienić wygląd tego pokoju. On kopie więcej! Czy mnie pojebało? Chwila. Nie, no tak, O M G. On kopie więcej. Niesamowite. Tak, rzuć to! Rzuć to! Rzuć tym. No, a ty, Boże mój. Po prostu trzy I Q pies. O, rzuć! Tak, tak, dobrze, dobrze, znakomicie. O mój Boże, jak ja uwielbiam moje pieski, patrzcie, jak się ładnie bawią. O mój Boże. O temu, co się stało. Zmęczone psy. Z czemu one tak... Czy on właśnie wysrał kulkę? No dobra, zobaczmy. Okej, mamy, mamy, mamy naszą, ma, nasz pierwszy, ten, naszą pierwszą dekorację, którą oczywiście, że musimy postawić. Zróbmy z tego duże drzewo. Tak. Dobrze. To mi starczy. <laughs> Więc... <gasps> Tak. O my god. <gasps> Tak. Jest, one będą musiały się napierdalać z tym. Z tym, jest, jak to się nazywa? Z tym. Tak. Dobra. Teraz tutaj będą mogły rozładowywać swoją złość przez, przez to, że są zamknięci w tym jednym pokoju na całe swoje życie. Pokaż to. Pokaż, pokaż temu, kurwa. Pokaż temu, z czego, z czego jesteś zrobiony. Pokaż, pokaż, jak prawdziwy pies się zachowuje. No, no, lecisz. No, dobrze, dobrze, dobry pies, dobry pies. What the fuck? <laughs> Co się stało? On uderzył w to tak mocno, że wysrał jajo. Co się dzieje z moim kursorem? Pomocy? Chyba, chyba muszę mieć przerwę techniczną małą. Nie! O mój Boże, wszystko od nowa. O mój Boże, ten pies wysrał jajo tak potężnie, że, <laughs> że grę mi zepsuło, no kurwa mać. A, nawet nazywa się tak samo. Dobra, Mingus znowu. Nie, nie, wkurwia już mnie Mingus. Jebać go.
Gnój. Przez U otwarte. Jebie mnie to. No. Nie ma w ty tyle pracy, tyle pracy po prostu, na nic. Wszystko po prostu, wszystko stracone już. Co za chory żart. Ach, gnoju jebany. No. Będziesz wpierdalał to. Żrej teraz, gnoju. Jedz. Tak, dobrze. Przynajmniej to możesz robić. Jezus, jest tak zdenerwowany. Boże mój. Nie, nawet nie myśl o tym. Nawet nie myśl o tym. Nie wpierdalaj tego więcej. To jest rozkaz. To jest rozkaz. Jedz więcej. Tak. Tak. Jesz dobrze. Jedz więcej. Więcej. Okej. Okay. O! Rób to więcej też. O mój Boże. On próbuje skakać! On próbuje skakać i tak mu to wych... O mój Boże, to jest... Lecisz. Pokaż mi się. Jest dłuższy! Jest dłuższy! O mój Boże! Będę, mia- będę miał farmę jamników, kurwa. Tak. Jedz. Dobrze. Dobrze, dobry pies. Wypierdalaj. Dobra, mamy nowego psa! Bow! Dobra. Frajer. No. Dobra, to jest nasz nowy pies. Nienawidzę, nienawidzę tych psów. Nie podobają mi się oba. A ja tak kocham. Dobra, nie, nie wiem, o co z nim chodzi nadal. Jakby... Z czym on się różni aż tak bardzo od tych innych? Przecież to jest kurwa ten sam pies. No bez przesady. A fajne. Mega. O! Czy to naprawdę ma jakieś... Dobra, whatever. Nie obchodzi mnie ten dureń. Nie obchodzi mnie on. Dobra, teraz znowu. Jedz, jedz. To jest jedyne, na czym ta gra polega, na jedzeniu. Na tym, że psy jedzą, więc jedz to psie. Nie ty, nie gnój. Nie gnój, ty w ogóle sobie idź. Idź, nie potrzebuję cię. Ty jedz. Teraz. Tak, dobry pies, dobry pies. Jedz więcej. Dobrze, mają, mają teraz coś jeszcze do zabawy. Nie, nie, nie mają. Gdzie to gówno jest? O.
E, nie wiem, ty się tym pobaw. Rzuć to, rzuć to, tak. Rzuć to. Pobij się z tym. No. <laughs> On nie może jakby chodzić. No. Tak, dobrze, dobrze, znakomicie. Jedz teraz. Nie, nie ty. Ty. Frajer. Nie, sorry. Frajer! Jedz to. Jedz. Tak. On kocha to burrito. Całym sercem. Więc jedz to więcej, więcej jedz tego. Tak. Dobry pies. To nie. Jedz. Musisz to zjeść. W całości. Oj. A, wyjebane. Wyjebane. Jedz to więcej. Dobrze, dobrze. Super. Dobry pies. Dobry pies. O kurwa, co on robi? Dobrze, dobrze. Podoba mi się to. Cokolwiek on robi. On kopie z zabawką w mordę. <gasps> O my g! O my on skacze! Tak, skacz więcej. O mój Boże. Co się dzieje? <gasps> Pies chce ewoluować! O mój Boże! Czy on ma wystarczająco dużo... Wait. Mm, nie, on potrzebuje więcej burrito, moim zdaniem. No, co? No. Dobrze, dobrze. Jedz. Jedz. Nie. Jedz. Tak, tak. Okej. Co my tu mamy? Dobrze! Dobrze, to będzie ważne potem. To będzie ważne potem. <gasps> Wysrał jajo! O mój Boże! Dobrze, znakomicie. Nie, no teraz nie, teraz nie. Zaraz to zrobimy, zaraz się tym zajmiemy. To mi się podoba. To jest dobre. To jest dobre. Czy to nie będzie bardziej z tym? Nie, nie, to było lepsze. Nie podobają mi się te zielone podłogi. Wyglądają jak sraka. Wyglądają jak gówno. Co, co daje mi pomysł na kolejną nazwę dla psa. Okej. Zobaczmy, co się z nim stanie. Mam wrażenie, że on się ledwo zmienił, szczerze. I to bardzo mnie nie cieszy. Nie satysfakcjonuje mnie to ani trochę. Zobaczcie na tą kurwa, na tego zasranego szczura. Co to w ogóle jest? O mój Boże. O. Dobrze. Znakomicie. Więc teraz robimy to. Eee... A? Nie. K- tak! Dobrze. Teraz robimy nowego psa. W końcu. <gasps> O mój Boże, spójrzcie na nie. Tak. Dobra. To i... Czemu tak wygląda? Nie, nie podoba mi się to. Nie, chcę, żeby on miał ogon. I ty, ty wyglądasz pięknie. Dobrze.
<gasps> Jaki grubas! O mój Boże, jaki cudny! Tak! Więcej takich, więcej! O my God! Więcej grubas. Tak. To... Mm, ten nie ma ogona. Nie podoba mi się to. Mi się, ja lubię, jak pieski, pieski mają ogon. I ten ma wzorki serduszek. Wow. Niesamowite. O, patrz, Jezus, jakie grube, kurwa, psy. O, co on robi? Ten mi się podoba. W sumie ten chyba za bardzo mi się podoba. Dobra, to jest on. To jest ten. Hmm? O Jezus. Zapomniałem o tym. Mhm. Ojeju. Mhm. Jezus Maria. O, właśnie zdałem sobie sprawę, że może mnie nie słychać aż tak dobrze, co byłoby bardzo przykre. Bardzo bym tego nie chciał. Kurde, nie robiłem żadnych testów w sumie. O mój Boże. Właśnie nowy pies! Hmm. O. O. Jaki słodki piesek. O, jak się patrzy, jest, jakie ma duże oczy. Hmm. Problem jest taki, że już mi się kończą rzeczy, którymi mogę karmić te psy. Hmm. To zjedz to. Tak. Może być, może być. Jak to zjesz, to się nie obrażę. Jedz drugie też zresztą. Oj, zżygał się. Głupi pies, jaki debil. Nie umiesz jeść, ani trochę. Dobra. Teraz dał radę. Hmm. O mój Boże. Dobra, whatever. To mi akurat nie jest konkretnie potrzebne. Dobrze. Więc zobaczmy, jak duże jest to drzewo. Jak duże jest to... Gdzie to kurwa? O. Hmm. O kurwa. Ej, właśnie, przecież są święta, oni potrzebują jakiejś choinki. Tylko zastanawiam się, czy znowu im z lasu tu nie zrobić. Chociaż to, to jest takie grube drzewo, ja nic nie będę widział, jak tu las zrobię przecież. Jaka tragedia. Żałosne.
Chyba że zrobię im taki mniejszy lasek. To mi pasuje, I guess. Już nie wygląda jakoś pięknie. Ej, ty się głodzisz na śmierć, kurwa. Co ty robisz? To zjedz coś może. O, to, to będę cię karmił. To jedz. To będzie twoje ulubione jedzenie teraz. Dobrze. Więcej. Więcej. Nie, co? Ej, ej, ej! What the fuck? What the fuck? Co to miało być? Co to? Co to? Kradniesz jedzenie? Jezus Maria, to jesteś takim wrednym psem, durniu zesrany. Nienawidzę cię. A ciebie uwielbiam, Proto, ty jesteś super, ale musisz to zjeść. Tak, dobry pies, co za kochany piesek, Boże mój. <laughs> Tak nie rozumiem, <laughs> dlaczego, jak te psy działają. One najpierw idą w inną, jedną stronę, potem robią backflipa, idą w drugą. Nie wiadomo, co one w ogóle chcą zrobić. Każdy z tych psów wydaje się nie, ledwo umieć chodzić. A te się kłócą znowu, Boże mój. Ej, nie! Co ty jadłeś? A, pomarańczowe. Ty jesz pomarańczowe. Musisz to zjeść w tej chwili. Musisz to zjeść. Nie ty! O mój Boże, wszystkie te psy są takie wredne. Zło- złodzieje zasrane. Co to ma być w ogóle? Kto ci na to... Nie, nie. To nie jest dla ciebie. Ty to masz jeść. Ty... Co ty masz jeść? Co je frajer? On je burrito. Ty jesz burrito. Rozumiesz to? Rozumiesz? Ty jesz to. Cokolwiek to jest. Tak. Musisz to jeść. Musisz jeść więcej tego. Rozumiemy się? No, więcej. Dokończ to chociaż. No, dobra. Może, może być, może być. Jestem z ciebie dumny. Jest, ale jest tu syf, Boże! Jaki syf po prostu. Szafka. Hmm. Jajko. Wow. Dobra, co mogę z szafką zrobić? Mam teraz szafkę do dyspozycji. Hmm. Znaczy jedyne, na co wpadam, to zrobić ponownie po prostu więzienie dla psa, tym razem po prostu z szafek. Hmm. Ale myślę, że to jest trochę nudne i też bardzo, bardzo by mm, było nieefektywne. Przez to, że ta szafka jest tak wysoka, więc bym i tak nie widział, co się tam dzieje. Przecież one potrzebują nadzoru, jak one kradną cały czas, no.
To jest jakieś chore. Dobra. Mm, nie no, szafka mi się przyda, żeby schować jedzenie na, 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 dla siebie na kiedy indziej. Albo nie wiem. Co, co psy mogą do szafki chować? Na co im to w sumie? Nie, nie, poz-, nie, koniec z tą szafką. Nie podoba mi się to. Nie, nie. Ja się tak nie bawię. Nie podoba mi się to. Psy nie zasługują na szafki. Nie, w życiu moim nie widziałem psa z szafką. O, muchomory. To się potrują nimi chyba. No niektórzy na pewno na to zasługują. Nie powiem. E, nie powiem też kto, bo, bo nie chcę taki być, ale to prawda. Dobra. Może być. Lecisz. O mój Boże, wszystkie moje pieski dorastają tak szybko. Dobrze. Dobrze. Ewolucja, uwaga. O mój Boże, on jest czerwony. <laughs> Dlaczego on jest czerwony? A ten... Nie, ale dobrze, że kopią, dobrze, że kopią. Muszą pracować, harować, żeby zbudować cokolwiek tu budują. To jest konstrukcja tutaj się dzieje. Więc to ważne rzeczy są. <gasps> Dobra. Jak ja nigdy mów-, jak ja mówiłem, że ja nigdy nie widziałem psa z szafką, to jaki pies nie ma struktury z bloków? To jest konieczne. Tak. Tego nam trzeba. Tego nam trzeba. Co nasze psy zrobią bez struktury z bloków? Tylko kurna, jest ona tak s-, dziwnie duża. Naprawdę. Hmm. A, no też dam, też dam ich parę, myślę. Jeszcze, ale czemu one tak wygląda? Dobra, whatever. Nie będę się czepiał. Nie będę się czepiał. Eee, powiedzmy, że tak. I tyle mi pasuje. Dobra. Pięknie. Już wszystko zaczyna się wyglądać po prostu cudnie. Cały plan, y, po prostu wchodzi w życie. Naprawdę um, już widać, widać, że, widać, że tutaj ewoluuje cały ten pokój. O, gdyby mi tylko nie skraszowało, kurde, gry na początku, bo się pies zesrał, to bym po prostu, to już byłaby wielka metropolia przecież z tych psów. Byłaby ich wielka armia. Dobrze. Zobaczmy, co się z tym stało. Kurwa, przecież on wygląda identycznie. Ach. No, no niech będzie. O. O! Teraz tak. To będzie ich wróg numer jeden, mam wrażenie. Ja myślę, że jak to zacznie czyścić, to te psy nie będą mogły tego znieść. One muszą go pobić. Więc zacznijmy od najmłodszego. Nauczmy go. Ty zostaw, nie, nie, kurwa, nie gryź go, jakby, nie gryź jego dupy. Dobra, ee... tak, rzuć tym! Rzuć tym. Zobaczmy na to. Zobaczmy na to z bliska. Nie, on, on ledwo jest w stanie się poruszyć, sorry. On, on nie da rady. Tak.
I to było żałosne, ale niech ci będzie. O mój Boże, tak. Dobrze, on też to widzi. On, on mnie rozumie. Który to był? Gnój. Gnoju, znaczy gnoju, rozumiesz mnie tak dobrze. On wie. On jakby wie, widać to po nim. To jest taki mądry pies. Taki mądry pies. Czemu w ogóle ten proto wygląda cały czas, jakby był przerażony? To jest trochę, to jest trochę dziwne. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Ja nie chciałbym. Musimy, musimy wywalić tego psa kiedyś w końcu. Jak chcesz się bawić, on zasnął. On zasnął. Nie wiem, nie wiem co powiedzieć. Boże mój, co za leń. On ma pracować, żeby... Z... Co? No nie znowu! O mój Boże. Eee... What the fuck? Co mu się stało z nosem? O mój Boże. No dobra, tak czy inaczej, no... Udało mi się wrócić do tego momentu, co byliśmy wcześniej, mniej więcej, co prawda pamiętam, że miałem jeszcze trochę tutaj rzeczy, nie wiem, klocki, których psy nie mają i co one zrobią bez nich? No ale też no co zrobić, no. Gra mi się znowu skraszowała. Nie wiem, w tamtym czasie mam, nie wiem, inny jakiś ten dywan, psy z ziemi, zesrani archeolodzy odkopali burgera, nie wiem jak to zrobili. A... I poza tym homofob już nie jest aż taki czerwony. Jest teraz bardziej pomarańczowy i nie podoba mi się to. Bardziej mi się podobał czerwony. I to jest nieakceptowalne. Nie, nie. Który to? Który to? To ty. Ty jesz frytki, jesz frytki. To jesz. To. Ach. Tak czy inaczej to było dość frustrujące, że musiałem, kurwa, to odkopywać z powrotem. W sensie odkopywać, robić to wszystko z powrotem. To, yy, to tutaj kończę, jak już mówiłem. Zapiszę grę oczywiście jeszcze na wszelki wypadek. Teraz mamy zapis już, nie wiem ile ten save ma minut. Yy, nagranie trwa ponad godzinę. <laughs> Ale grę mi dwa razy skraszowało. No dobra, tak czy inaczej chyba tutaj, tutaj będę kończył, więc elo.